Pozostańcie zjednoczeni w podążaniu za Acharya Vigraha, czyli za Gurudewem tak naprawdę, tak? Aby zadowolić transcendentalne zmysły najwyższej niedualnej prawdy. Aha. Sprawdźcie, że wasza droga przez to tymczasowe transitory, to takie przejściowe,
Transitory, tymczasowy świat.
transitory, tymczasowe, takie przejściowe życie w jakikolwiek sposób możecie utrzymywać cel wielbienia Najwyższego Pana w swoich umysłach. Nie traćcie tego celu. Don't abandon. Nie traćcie, tak? Dobrze mówię?
Nie pozostawiajcie.
Nie pozostawiajcie tego celu. Nawet w obliczu setek niebezpieczeństw, obraz lub prześladowań. Nie traćcie tego ducha nawet wtedy, kiedy większość ludzi nie może zaakceptować zasad nieegoistycznej służby dla Najwyższego Pana. Nigdy nie porzucajcie bhajanu, słuchania i intonowania Krishna Katha. I niech to będzie wszystkim we wszystkim waszej służby oddania. Be all and all of your devotional life. Tak? Wszystko we wszystkim. Proszę, zawsze intonujcie imię Najwyższego Pana, będąc pokorniejszym niż źdźbło trawy i bardziej tolerancyjnym niż drzewo.
Aging cow, which ancient times. To ciało jest jak aging cow, jak krowa?
Tak, stara krowa.
Aging to jest stara, aha. To ciało jest jak stara krowa, która w dawnych czasach była przeznaczona do ofiary. Tylko my pragniemy ofiarować ciało Krysznie w ofierze świętego imienia ustanowionego przez Shri Krishna Chaitanya i jego towarzyszy. My nie szukamy tego, aby stać się bohaterami wykonującymi wielkie zadania i religijne dokonania. Naszą taką rzeczywistą tożsamością jest mówić, nie, jest być właśnie tym cząstką pyłu lotosowych stóp Sri Rupy Prabhu, życie po życiu. Strumień, który płynie od Srila Bhaktivinoda Thakura, nigdy nie będzie umniejszony, damet zatrzymany.
Mhm.
Tak, damet, zatrzymany.
Żadna damba nie może zatrzymać.
Mhm. Nigdy nie będzie powstrzymany. Ten strumień, który płynie od Srila Bhaktivinoda Thakura, nigdy nie będzie powstrzymany. Pamiętajcie o tym i ślubujcie podwojenie waszych wysiłków, aby wypełnić pragnienia Srila Bhaktivinoda Thakura. Ojej, coś przycisnąłem.
Co?
Pośród was jest wielu bardzo zdolnych i wartościowych indywidualności.
Nie poszukujemy nic dla nas samych. Naszym mottem jest
Adadamastrinam dantaredam yeche puna puna Srimad Rupam Padambojam Dulisyam Janma Janmani.
trzymając trawę między zębami i modląc się raz za razem, aby stać się pyłem u stóp Rupy Goswamiego, u lotosowych stóp Rupy Goswamiego, życie po życiu. Raghunath Das Goswami Mukta Charita. Kiedy przebywamy w tym świecie, żyjemy w tym świecie, napotykamy na wiele trudności, ale nie ma potrzeby, abyśmy byli oszołomieni tymi trudnościami. Coś mi przeskoczyło. Ani nie róbmy wysiłków, aby usunąć te trudności. To, co jest potrzebne dla nas, dopóki jesteśmy tutaj, jest nauczyć się tego, co pozostanie po pokonaniu wszystkich tych trudności. Is to learn what will remain after we have removed all those difficulties. Czyli nauczyć się tego, co pozostanie po pokonaniu przez nas tych trudności. Co będzie naturą naszego wiecznego życia. Jest tak wiele rzeczy, których chcemy lub nie chcemy, ale my musimy dojść to terms with this duality. We have to come to terms. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Terms. Terms to są albo terminy, to jest kilka znaczeń tego słowa.
Pokonać to dualizm.
Aha. Ale musimy dojść do pokonania tych dualizmów i atrocities to są te przeciwności, te trudności i repulsions. Nie wiem co to.
Przywiązania i repulsions.
Aha.
To, co lubimy.
Aha, czyli musimy jak gdyby pokonać te rzeczy, do których jesteśmy przywiązani i te, które odrzucamy, tak? Czyli tak, przywiązanie i awersję, czyli musimy odrzucić te materialistyczne przywiązania i awersję.
Awersję.
Im bardziej dystansujemy się od Kryszny, od lotosowych stóp Kryszny, tym bardziej te rzeczy nas ściągają w dół, czy też wciągają nas. My dopiero zaczynamy rozumieć exquisite taste of service, czyli jakiś taki subtelny, exquisite, ja nie wiem, jak to przetłumaczyć.
Okay, continue.
Dopiero zaczynamy rozumieć smak służenia lotosowym stopom Kryszny po przekroczeniu tych materialistycznych atrakcji, tych przywiązań
Repulsions.
i przywiązań i awersji. Nie, no już coś popsułem, Maharaj.
Dalej, dalej, dalej.
Zniknęło mi, no po prostu mi zniknęło, coś dotknąłem. A, domek przycisnąłem chyba. Widzisz, Maharaj.
Nie dotykaj więcej.
Aha, już jestem.
Tam ostatnia fraza. Okej, no matter.
Dobra.
Oddaj.
Tyle instrukcji, że nie wiem, na których się skupić.
W ten sposób Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada dał swoje ostatnie instrukcje swoim uczniom, zwolennikom.
Wieczorem, gdzieś po południu 31 grudnia, on powiedział śpiewać dwie pieśni Sri Rupa Manjari Pada. I ta pieśń Srila Narottama Dasa, Srila Bhaktivinoda Thakura z Shikshashtaki, drugi werset Shikshashtaki, który wyjaśnia drugi werset Shikshashtaki. Na danamna janamna sundarim kavitam vajagadisha kamaya mama janmani janmaneshwari bhavatat bhakti rahaituki. To jeden wielbiciel zaczął śpiewać. Srila Prabhupada Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur powiedział: nie, ja chcę, żeby mój Srila Bhakti Rakshak Sridhar Maharaj śpiewał to. To Srila Bhakti Rakshak Sridhar Goswami Maharaj śpiewał Sri Rupa Manjari Pada. Ta pieśń zawsze wprowadza wzniosłego wielbiciela, który wchodzi do Radha Krishna Lily, do Nitya Lily, do wiecznej Sewy. On powiedział: ja nie chcę pięknej melodii, niech mój Srila Sridhar Maharaj śpiewa. I później jeszcze jeden wielbiciel śpiewał inną pieśń, drugą pieśń. I w ten sam sposób słońce Gaudiya Sampradaya zeszło. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada odszedł z tego świata, kiedy miał tylko 62. Tego samego mniej więcej wieku był i Srila Gaur Govinda Maharaj. I on pamiętał te słowa Srila Bhaktisiddhanta Saraswatiego Prabhupada, że ten świat nie jest miejscem dla dżentelmena. Dlatego, że on bardzo chciał wrócić do wiecznych lil. To jest dzień rozłąki. To jest Vipralamba Mahotsava, Viraha Mahotsava. I dzisiejsze spotkanie było repetycją przed Vipralambą Mahotsavą, przed Viraha Mahotsavą naszego Gurudeva, Nitya Lila Pravishta Vishnupada Stotra Sata Shri Srimad Bhaktivedanta Narayana Goswamiego Maharaja. Druga rocznica, przepraszam, 10. rocznica. No to my zapraszamy wielbicieli z innych terenów Polski też do tego spotkania w czwartek, 7 stycznia tutaj na Smoczej w Warszawie.
I później 11 lutego będzie setna Vyasa Puja Srila Gurudeva. I to spotkanie było repetycją, żeby kultywować ten nastrój Vipralamby, nastrój rozłąki. Każdy wielbiciel, każdy uczeń Srila Gurudeva jest bardzo, bardzo zaproszony i każdy będzie gloryfikować. Tak.
Maharaj, ja chciałam zapytać, czy właśnie chodzi o dzień, o Vyasa Pudży naszego Narayana Maharaja, czy może byśmy wynajęli salę w fundacji, może byśmy to zrobili największą galę i jeśli chcemy wynająć salę, to trzeba
No to później, teraz transmisję sobie zakończymy i potem. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada ki jai. Tadiya Shubha Tirobhav Tithi Mahotsava ki jai. Gaur Premanande. Przepraszamy, tam była przerwa w transmisji, my zjedniemy te dwie części, można będzie oglądać dwie części. Gaur Premanande. Następna transmisja 7 stycznia, następne spotkanie 7 stycznia, 16.
O której godzinie?